Dwa.
Tego jeszcze nie było.
Co?
Tego jeszcze nie było.
Czego?
Oddajemy. Zdzicha. Tata za rok przyjedzie go tu wyłowić. Specjalnie to zrobił. Perełka. <laughs> On to specjalnie każe zrobić. <laughs> Wypuśćcie, wypuśćcie.
I, i tu znowu go przyjedzie?
Zdzichu, ostatnie ujęcie Zdzicha. Zdzichu!
Leży.
Ale jak schód, nie?
No, jaki malutki się zrobił.
Bardzo schudł. Już nie jest grubasem.
Odejdź, Pola.
Ale Polo będzie wyskakał.
Wow, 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 wow.
Jest. Pa, Zdzisiu.
Owija się jak wąż. No. Cześć!
No, Julek. Oszalał teraz. O rany, gdzie ja jestem?
Musi, bo to jest błękit, nie wie.
Mhm.
Ale chodź tu, chodź tu, patka Kroksa.
Ja mogę?
No chodź tu.
Jezus, nic nie widzę, nic nie widzę.
Ja nie mogę.
A jak mnie tu coś złapie, gdzie on poszedł? Nie widzę go już.
Nie, pod, nie idź daleko, mamo.
Gdzie on polazł?
Dobra.
Poszedł?
To była bardzo dobra chwila. No już tam patrzę.
Idź za mną, powoli za mną.
To pa, Zdzisiu.
Okej?
Wywalczę sobie, nie?